Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. Kolejny piękny dzień rozpocząłem od przyjazdu do niesamowicie urokliwej doliny, skąd rozpoczyna się mój szlak. Stoję przy niewielkiej mapie. Pokażę Wam, jaki jest plan, natomiast czy się powiedzie, to wszystko zależy od śniegu zalegającego w górach. Jeśli będzie go na tyle dużo, że nie będę mógł przejść, no to trzeba będzie zawracać lub poszukać alternatywnej drogi, jak to było w poprzednich filmach. Natomiast na chwilę obecną patrzę, to co widzę dookoła mnie, to na co patrzę, wygląda, że może się udać, choć nie obiecuję. Natomiast już będąc przy mapie, pokażę Wam mniej więcej, jak będzie wyglądała, będzie wyglądała ta podróż. Zaczynam w tym miejscu tutaj, w tej dolince. Jest tutaj naprawdę spory parking, naprawdę duży parking, fajna toaleta, jest tutaj wszystko fajnie zabudowane razem z punktem informacyjnym. Ten punkt informacyjny na chwilę obecną nie jest otwarty, ponieważ jest bardzo wcześnie rano, ale z tego co się orientuję, to jest on otwarty. Wszystko tutaj jest bardzo ładne, bardzo ładnie utrzymane, droga dojazdowa, no bardzo wąska na jedno auto, ale są miejsca, żeby się przepuszczać, jednak na chwilę obecną problemu z przejechaniem nie miałem żadnego, ponieważ <laughs> innych samochodów nie było. Zobaczymy, jak to będzie później i na końcu filmu również pokażę Wam, jak wygląda ta droga. Natomiast wracając do mapy, moi drodzy, jestem w tym miejscu i planuję się przejść kawałek tym szlakiem, następnie dotrzeć do tych dwóch jezior, przejść pomiędzy nimi i tutaj znajduje się dolina, znaczy dolina, takie siodło, którą mam zamiar przejść na stronę francuską, ponieważ ta czarna, przerywana linia oznacza granicę z Francją. Mam zamiar przejść na stronę francuską, tam obejść kilka jezior, a następnie wrócić na ten niebieski szlak i z powrotem wrócić na parking do miejsca, w którym się właśnie znajduję. Czy to się uda? Nie gwarantuję. Ale czy to będzie dobry dzień? Z całą pewnością. Choć może się... Jest jeszcze jeden mały minus dzisiejszego dnia. Podobno w połowie dnia ma załamać się pogoda, więc mam nadzieję, że zdążę wrócić, że uda mi się to wszystko ogarnąć. Teoretycznie na mapie, tak sobie sprawdzałem, czas przejścia to jest około sześć godzin. Wiem, mówię, żeby na ten czas tak, tak nie patrzeć, bo to wiadomo, dla każdego jest indywidualnie. Sam ostatnio robię sobie więcej przerw, więcej miejsca spędzam, więc więcej miejsca, więcej czasu spędzam w różnych miejscach, więc tymczasem to różnie. Ale do przejścia jest czternaście i pół kilometrów na chwilę obecną. Miałem zacząć nagrywać w zupełnie innym miejscu, ale ten górski potok jest tak głośny, że nie wiem, czy będzie mnie w ogóle za, za chwilę słychać. Natomiast dolinka prezentuje się naprawdę fajnie. Jest to, jest stąd również miejsce na różne szlaki, jak mogliście zobaczyć na mapie. Oczywiście ja to miejsce pod filmem Wam oznaczę. Nie każdy oczywiście musi szarpać się na taką wyprawę jak ja, ponieważ ten oficjalny szlak niby już pod strony francuskiej nie obowiązuje, więc kończy się przed jeziorami.
Wjazd do parkingu wygląda mniej więcej w ten sposób. A okolica, tak jak widać za moimi plecami, prezentuje się naprawdę fajnie. Widać, że jest tu kilka barów, jest tu jakieś schronisko, dalej się tu różne rzeczy budują. No miejsce wiadomo, typowo, typowo turystyczne. Kończy się sezon zimowy, więc rozpoczyna się sezon letni, a Andora coraz bardziej robi się bardziej dla hiking, na bardziej na takie właśnie chodzenie po górach. Coraz więcej osób ją odkrywa. Fakt jest daleko, dostać się, no jest też z tym różnie, dlatego jeszcze może nie jest tak popularna, ponieważ z każdym, z kim rozmawiałem do tej pory, mówił mi: a Michał, gdzie ty na narty jedziesz? Ja mówię, nie jadę na narty, idę pochodzić. Jak pochodzić, jak tam się na narty jedzie? No nie wszyscy jeszcze do końca, do końca kojarzą to miejsce jako z takim miejscem spacerowym, ale mam nadzieję, że część moich filmów postara się to zmienić i przekona Was, że warto tu przyjechać, warto samemu sprawdzić i warto zobaczyć, o co to całe halo. Muszę szukać alternatywnej drogi, a się śmiałem, ponieważ pod tym śniegiem to, <laughs> tam jest mój szlak. Nie ma przejścia, dlatego muszę się wdrapywać po takich skałach tutaj. Wow, <laughs> ale daje ładnie. cztery i pół kilometra marszu pozwoliły mi dotrzeć do moich jeziorek. Co prawda mocno zamarzniętych. Jedno jest tu to większe, drugie jest schowane tutaj za tą górką. Tam jest drugie mniejsze jeziorko, a tam dalej znajduje się przełęcz, która prowadzi na stronę francuską. Lekko zaczyna kropić deszcz, <laughs> co mi martwi. Słuchajcie, do tej pory trasa była naprawdę fajna. Pierwsze dwa i pół kilometra zaczynały się spokojnie, później natomiast to przechylenie, nachylenie w górę rosło znacznie, przez co ścieżka stawała się coraz bardziej trudniejsza, kamienista i bardziej kręta. Po dwóch kilometrach macie taki fajny punkcik, jest takie małe oczko wodne koło, koło takiego rwącego strumienia górskiego. Warto się zatrzymać, warto sobie odpocząć, ponieważ dalej trasa jest naprawdę bardzo wymagająca, trzeba wysoko nogi stawiać, jest bardzo kamienista, jest wciąż stroma, tak więc warto sobie robić przerwy, a miejsc do robienia przerw jest masa. To jakieś strumienie mniejsze, większe spływające z gór, to jakieś fajne takie punkty do obserwacji. Tu gdzieś jakiś mostek, tam jakaś kładka, no naprawdę fajna trasa, naprawdę fajnie się idzie. Pod końcówką śnieg zasypał główny szlak, więc gdzieś tam bokami musiałem sobie szukać, szukać miejsca. Raz były to Raz było to prostsze, raz było to trudniejsze, gdzieś tam jakimiś skałami, jakimiś krzakami, na, obiema rękoma trzeba było sobie pomagać, natomiast nie było to aż tak super trudne może jak brzmi, jak brzmi, ponieważ spora grupa osób też tutaj dotarła, tak więc nie ma z tym żadnego problemu, nawet w taką pogodę jak teraz. No aktualnie sobie tu siedzę, robię przerwę, zastanawiam się co dalej. Co dalej, postaram się później, jak odpocznę, wejść tutaj na ten szczyt i ogarnąć sobie, jak wygląda śnieg na tej przełęczy, ponieważ tu niżej są ślady od odchodzenia, nie wiem kiedy było chodzone. Ja nie mam zamiaru tędy iść, ponieważ ten śnieg prowadzi prosto do jeziora spadł, tak więc <laughs> nie ma szans. Tu jest znacznie lepiej, tu jest taka droga, kawałek śniegu i na te górki sobie tutaj na te kamienie można wejść, tak więc myślę, że nie będzie z tym problemu. O, znowu wychodzi słoneczko, bardzo fajnie to jeziorko jest rozświetlone. I zobaczymy, co dalej. Mam nadzieję, że uda się przekroczyć, natomiast jak będzie, czas pokaże. Z tamtej strony masa chmur naciera, naciera w tym kierunku. I co tu więcej, jeśli będziecie szli, warto włączyć telefon w tryb samolotowy, ponieważ nie ma zasięgu i telefon cały czas próbuje znaleźć jakikolwiek zasięg, przez to strasznie, strasznie to drenuje baterię. Jest schronisko, dotarłem do schroniska, jest tutaj u góry schronisko, niestety aktualnie jest ono zamknięte, w sezonie letnim jest chyba otwarte, a w zimowym bodajże chyba sobie trzeba rejestrować, ja już nie pamiętam do końca jak to jest, ale z, z tymi schroniskami, bo każdy działa, pod, działa, działa niby podobnie, ale inaczej, więc trzeba sobie samemu szukać na, na stronie internetowej, natomiast jest schronisko, natomiast nie siadałem przy stolikach, bo widziałem, że inni zmierzali w tamtym kierunku i aktualnie siedzą, a ja sobie wybrałem taki oto punkcik na skałce, z którego mam naprawdę, naprawdę fajny widok. I to tyle z obecnej aktualizacji. Za jakiś czas zobaczymy, zobaczymy co dalej, zobaczymy co będzie, kiedy przejdę na drugą stronę, na drugą stronę tej góry i zobaczę, jak ta przełęcz tam wygląda. Mam nadzieję, że nie jest najgorzej, mam nadzieję, że będzie można kontynuować. A na razie pozostawiam Was pięknymi ujęciami z tego miejsca. Obszedłem całą tą górę, wróciłem z powrotem na mój szlak. Niestety yy, droga jest zasypana śniegiem i to tak konkretnie. Ciągnie się to aż do samej doliny i samo to przejście dalej tam też jest zasypane całe śniegiem. Więc będzie to koniec, nie filmu, ale koniec będzie mojej podróży. Niestety nie ma szans, że ja tędy zejdę. Osoba, która szła przede mną, może nie przede mną, a która tu była wcześniej, Ma buty z kolcami. Widać, że ma buty z kolcami. Nie zmienia to faktu, że tam zaliczyła upadek. <laughs> Ale to i tak, tam jest za dużo śniegu. Tam jest wszystko zasypane, nie ma szans, aby ryzykować. Nawet jeśli znalazłbym tu drogę dalej, to też by było mocno zastanawiające, ponieważ ja nie wiem, co dokładnie znajduje się za tą doliną, a potem należałoby wrócić w tym samym kierunku, a podejście po tych łańcuchach w tym śniegu, nie wiem, jakby to miało wyglądać. Naokoło nie ma szans, żeby iść inaczej, tak więc dotarłem do takiego fajnego punkciku. Myślę, że chyba niezłe miejsce. Niezłe miejsce widokowe. Chwilkę chyba posiedzę. Sobie tutaj odpocznę chwilę, wrócę do schroniska i tam chyba pora będzie, przy-, może będzie pusto, no to sobie usiądę przy stoliku i zjem obiad. A na razie widać co widać, powoli będę wracał. Miejsce naprawdę fajne miejsce. Te zamarznięte jeziorka robią klimacik, no te góry dookoła. No słuchajcie, te jeziora są na wysokości dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Rzadko spotykane jeziora. O ile się nie mylę, chyba najwyżej położone jeziora, jeziora w Andorze. Bo wyglądają fajnie, wyglądają fajnie. Choć robi się tu ciemno i coraz częściej na mnie deszcz pada, nie wiem. Zobaczymy, co to będzie dalej. <laughs> Tyle co zjadłem, <laughs> zaczął sypać grad, ale niewielki. Jest ze mną paru śmiałków, którzy próbowali też przejść na drugą stronę, ale widzę, że się wrócili. Stwierdzili, że jest to niemożliwe. A ja znajduję się na wysokości dwa tysiące trzysta dziesięć metrów i to jest właśnie schronisko, na którym, na którym, przy którym można się zatrzymać, jeśli, jeśli, jeśli będziecie. Na pewno w okresie letnim jest to wiele, jak wspominałem, wiele łatwiejsze. Ja sobie założyłem mój ocieplacz, zmieniłem czapkę, ponieważ wiatr zrobił się naprawdę chłodny. Zrobiło się naprawdę zimno. Chwilę tu postoję, poczekam, aż przestanie sypać i, i powoli będę się zbierał na dół. O, jest termometr. A nie jest źle, jedenaście stopni pokazuje, to więc całkiem, całkiem nieźle się w głowę. O, dwugwiazdkowy. <laughs> Nie jest źle, nie jest źle. Nie jest tak, że się poddałem i nie walczę do samego końca. Kiedy już sobie zszedłem z tych jeziorek, które znajdują się tam, o Jezu, trochę się zdyszałem, przedzierając się przez ten śnieg tutaj. Znalaz-, siedząc tutaj na skałce sobie znalazłem sobie drogę, dzięki której prawdopodobnie dotrę do szlaku, który miałem wracać z Francji. Więc jest szansa, że tą drogą, widać niezbyt uczęszczaną, dotrę gdzieś tam nad szczyt tej góry i będę mógł zobaczyć ścieżkę, którą mogę wracać z Francji. Więc liczę chociaż po cichu na to, że na tą Francję chociaż wejdę na chwilę i sobie tam popatrzę. Być może zejdę niżej, jeśli będzie taka możliwość, a jak nie, to po prostu postaram się dotrzeć chociaż na samą górę i wrócić zupełnie inną ścieżką Niż tą, którą przyszedłem. Choć nie powiem, ta, którą przyszedłem, była naprawdę, naprawdę fenomenalna. Ale skoro już jest taka możliwość, jest szansa, jest cień możliwości na to, żeby wrócić inną trasą, zobaczyć coś innego, no to, no to jestem, jestem na to przygotowany i jestem na to gotowy. Natomiast na chwilę obecną czeka mnie podejście, ale trasa jest oznaczona. Najgorsze to było tutaj to podejście przez ten głęboki śnieg, przetarganie się. Powiem wam, że jak noga wpada, to tak powy, po ten, powyżej kolana, <laughs> to żartów nie ma. Tu już są takie resztki tego śniegu tutaj zalegającego, ale jest go naprawdę, naprawdę dużo. A ja nic. Powoli zbieram się do góry. Mam nadzieję, że wszystko potoczy się zgodnie z planem tym razem. Przeszedłem, <laughs> przeszedłem przez całe to zbocze, przedarłem się przez ten śnieg, który widzicie za mną. Dotarłem do takiej oto fajnej doliny. Tam jest niewielkie jezioro. Zobaczymy, jak z zejściem. Jeśli nie będzie dużo trudności, to może podejdę do niego i sprawdzę, jak stamtąd się prezentuje świat. Natomiast to było mordercze przejście, to było straszne. Ale z tej strony droga już wygląda dużo ciekawiej jak na razie. I mam nadzieję, że chociaż uda mi się dotrzeć, już teraz muszę, już nie będę wracał, dotrzeć do, do tamtego szlaku, który pozwoli mi zorientować się z sytuacji, co dalej. A na chwilę obecną niesamowita cisza, niesamowita cisza, nie ma tu nikogo. Raczej wątpię, żeby ktokolwiek tu szedł. Sam pierwsze ślady robiłem, <laughs> więc nikogo tu przede mną nie było. Ale skoro ścieżka jest, no to, no to trzeba było sprawdzić i chyba się uda. Trzymajcie kciuki. Różne rzeczy spotykam na szlakach, ale tak profesjonalnego zabezpieczenia to jeszcze nie widziałem. A więc wróciłem. Pomimo że mój bardzo ambitny plan nie został w pełni zrealizowany, tak muszę powiedzieć, że dzień naprawdę się udał. Już sam spacer z tego parkingu do tych jezior i z powrotem to jest coś niesamowitego. Bardzo fajna droga, dobrze oznakowana, dużo ciekawych punktów, dużo, dużo interesujących miejsc. Za każdym rogiem jest coś fajnego, tu są wodospady, tu jakieś ścieżki, tu są te góry, skaliste szczyty. Normalnie naprawdę pięknie, jeziorka też super. Jedno i drugie, pomimo tego, że były zamarznięte, wyglądały obłędnie, a klimacik, jaki tam panował, był naprawdę super. Podobało mi się to bardzo, podobało mi się niezmiernie. Fakt, no nie poszedłem dalej. Natomiast droga powrotna i wybranie alternatywnej drogi też nie było złe. Było kilka momentów takich, gdzie naprawdę musiałem z tym śniegiem walczyć. Gdzieś tam starałem się go obchodzić, jak to tylko było możliwe. Natomiast droga okazała się bardzo fajna.
Pokazała jedną dolinę oraz drugą dolinę z troszkę innej perspektywy. Mogłem zobaczyć obie te doliny, ponieważ idąc tylko tutaj wzdłuż tych, tych strumieni, dochodząc do jezior, no wiadomo, nie zobaczycie tego, co znajduje się po drugiej stronie gór. Natomiast nawet i tam, co mnie zaskoczyło, było to bardzo dobrze oznakowane, było to, czasami wyglądało to komicznie, ponieważ tylko znak, że jest, że jest szlak, wystawał tylko z czubka śniegu, a tam taka wielka, <laughs> taka wielka hałda śniegu, że nawet nie było szans na to wejść, a nawet jakbym chciał wejść, to było to zbyt niebezpieczne, więc gdzieś tam musiałem obchodzić to bokiem. Natomiast zejście tym szlakiem, to, tą alternatywną drogą w dół też było różne. Czasami było fajnie, czasami było bardzo mokro, ponieważ strumienie wylewały i zalewały ścieżkę, więc gdzieś tam y, szedłem, szedłem trochę czasami po wodzie, a czasem musiałem po prostu, też jeszcze zalegał śnieg, więc musiałem sobie gdzieś tam bokiem szukać. Natomiast zszedłem na dół, dolinka ta na dole była niesamowita, bardzo fajne miejsce, sporo spędziłem tam czasu sobie tak chodząc w kółko. Nie było nikogo, nie było dosłownie nikogo, co też zawsze podbija klimat, tak samo jak i szedłem tą górą, tak samo tutaj jak wracałem tą drugą stroną, nie spotkałem nikogo, co było fajnym uczuciem. Natomiast cały ten dzisiejszy dzień był naprawdę, naprawdę udany. Droga powrotna tutaj też to był tylko momencik i było super. Fakt, Francji nie zobaczyłem, trudno, może następnym razem. Mam wrażenie, że jeśli poszedłbym w tę stronę, to jest szansa, że może bym doszedł dalej, ponieważ z tej strony, w tej dolinie te szczyty nie były aż tak bardzo ośnieżone, natomiast nie wiem, co znajduje się za szczytem, tak? To jest tylko moje takie gdybanie, z tej strony wyglądało ładnie, w sumie ta strona ładnie rano też wyglądała. Natomiast dolinka cały czas skąpana w słońcu, choć tam te chmurki się pojawiły, czasem popadało, czasem popadał grad, ale nie było to najgorsze. Tak jak mówię, miejsce warte zobaczenia, nawet jeśli y, nie chcielibyście, <laughs> tak jak nie macie tak szalonych, ambitnych planów, tylko interesowało was przyjechanie tu, zobaczenie jakiegoś fajnego punktu, to te jeziora jak naprawdę polecam, naprawdę fajna ścieżka, fajne miejsce. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, no to oczywiście jak zwykle sekcja komentarzy należy do was, a ja żegnam się z wami na dzisiaj i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!